Hej, jestem Kleksior LPS, a dzisiaj Wam pokażę, jakie moje fidget toys zabrałabym na przykład na kolonię albo gdzieś. To najpierw na kolonię. Na kolonię bym na pewno zabrała takie coś. Nie wiem, tak po prostu, do autobusu. Bym się tym pobawiła po prostu. Drugie to bym na pewno zabrała popita. Nie wiem po co, ale pewnie bym go zabrała. No i tęgu, takie własnoręcznie robione. Bo gniotków nie, bo jak mi się rozwalą, to będzie krzyk, płacz i w ogóle. No i jeszcze mogę takie coś zabrać. Nie wiem, po co mi to, ale okej. To teraz jeszcze... Dobra. Ogólnie najpierw pokażę wam wszystkie moje fidget toys. I nie, to nie jest fidget toy, tylko to jest wałek, ale ja lubię to tak ściskać, jest takie fajne w dotyku, więc ja to uważam za fidget toy. Proszę bardzo. To nie jest, to jest moja witamina. No, to też jest fidget toy, ale ja to tak ściskam i to jest takie... To jakby na podróż to bym zabrała takiego gniotka, ale on tutaj ma dziurki, więc raczej bym go jednak nie zabrała, bo zapomniałam, że ma dziurki. To skrzypi, więc nie. No to na pewno też tego, bo on jest taki mięciutki w ogóle. Takie coś. Ja to uważam za takie jakby mochi. I na jazdę tyle. A tak ogólnie na wyjazd to bym na pewno zabrała popita, tamte rzeczy, magnetyczne ringsy, tego bym nie zabierała. I to. I może jak poprosicie ładnie pod filmikami z Toca Boca, to może zrobię fidget trading i zrobię taką wielką historyjkę i będzie ona w jednym odcinku. Wiem, że powinnam nagrywać to na TikToku, ale nie chce mi się. Na TikToku nie mogę po prostu. A po drugie mi się nie chce. Wolę na YouTubie. XD. Dobra, teraz idę po karton. Biorę ten, tu robię zabawkę mojemu psu. Przygotujemy jako iż po prostu mi się nudzi, więc nagrywam na YouTube'a, to zrobimy moje pudełko z fidget toys. Najpierw położę mojego popita. Jeszcze może jutro pojadę po drugiego, ale jeszcze nie wiem. Tu wsadzę takie gniotki. Tengul będzie tu. Ale to złożę bardziej.
Takie coś będzie tutaj stało. Ringsy tu. A po co? Po prostu to wrzucę. I tak szukałam tam wszystkich moich fidget toys. O, wiem, jak to wsadzę. I teraz jest idealnie. Jak chcecie, mogę wam jeszcze poszukać paru fidget toys. Mogę na przykład to uważać za fidget toya. Jezus, nawet stare jakieś chipsy tu są. Dobra, to na pewno zabiorę, bo to jest taki puszek, to jest bardzo fajny w dotyku. A tak to nic tu nie ma. Jezu, noga mnie boli. Dobra, to bierzemy to. Pójdziemy do moich szuflad. O, tu mam jeszcze takiego gniotka. Smurkolina! Jej! Na 100 subów zdradzę wam mój wiek. Będzie dużo komentarzy pod tytułem Kid. No ale okej. Na 100 subów. A w drugiej szufladzie jest coś? O, jest taki gniotek. Ale tak to nic nie ma w tej szufladzie. Dobra, w sumie i tak mam 3 jeszcze. Więc wezmę. Dobra, mogę nawet w tym odcinku zrobić fidget trading, więc zaraz do was wracam, jak zrobię fidget trading. A jakby robię od biednej do bogatej. Kurde, mam tylko takie coś, to jest takie brzydkie. Ja ci mogę coś za to dać. No nie wiem, co chcesz. No, ja mogę, ja nie wiem, ja chcę cokolwiek, ja chcę to wymienić za coś, nie wiem, możesz mi dać nawet słabą ofertę. Hej, widać mnie. Hej wszystkim! Możecie się gapić na mój cień. Nie. Jakby coś, co ja nie umiem. Mogę ci dać takie coś, takiego gniotka fajnego z cementem. Nie pytać, skąd go mam. I takie coś, i takie coś. Masz w ogóle losowe, daj mi to, ale to jest fajne. Tak pobawię się tym. Pobawię. Ale to jest zajebiste.
Jezu, chyba ten ktoś był psychiczny. No ale okej, dał mi dużo rzeczy. Idźcie, nie wiem, załatwiajcie swoje potrzeby życiowe. Dobra, to ja wymienię to. Dawać mi coś za to, bo jak nie, to was zjem. Dobra, masz to, i to, i to, i całe moje pudełko. I dawaj to, bo to jest piękne. Potrąciłaś mojego tego. Złe, złe pudełko. A więc zabieramy. Dobra, ukradłam mu to, więc... Gdzie to jest? Gdzie jest moje? To coś takie dziwne. To coś. To spinacze takie połączone. Jeszcze zobaczymy w szafeczce. Jeszcze zobaczę w szafeczce, czy mam jakiś fidget toye. I takie tu mam wszystkie dodatki, jakie mogę mieć do petów. Wiem, będę się tradowała za to coś. Nie. W ubraniach raczej też nic nie będzie. Jezus, i tak muszę ten. I na... Jak będę miała 70 subskrypcji, to pokażę całą moją kolekcję LPS. Niedawno dołączyła taka żabka z G5 chyba. I dzisiaj jeszcze dołączył taki niebieski kotek. I wcześniej jeszcze dołączył taki koteł z gazetki. Ja co robiłam tylko po koteła, więc dobra, mogę jeszcze mieć takie coś. Jezu, teraz czekajcie. I jakby się ktoś pytał, to jest szafeczka z Ikei. Jak ktoś chce, to mogę poddawać dużo tych różnorakich figurek. Nie no, żartuję. Nie wiem, chcę się ich pozbyć. Na przykład, patrzcie, mam taką głowę i nie mam co z nią zrobić, bo ciało zgubiłam. O, a na tym mogę robić eksperymenty, bo już przeszedł dużo. Patrzcie, na przykład głowa albo ciało wygląda strasznie. No, więc nie wiem, mogę go zamrozić albo coś. W ten deseń.
Mam kulkę, która dzwoni. No super. Jakaś różowowłosa baba. Świetnie. Ocena 0 na 10. Tego konia oceniam takie zielone włosy na 10. To coś oceniam jako dziwne różowe gówno na 10. To oceniam jako spleśniałe mleko na 10. A to oceniam kwadratowy zombie na 10. Pa!